Aniu, a w momencie, kiedy ktoś przechodzi na weganizm, to za czym najbardziej tęskni z tego starego świata mięsnego jeszcze?
Mi się wydaje, że ludzie bardzo często tęsknią za takimi tradycyjnymi potrawami od babci, na przykład schabowe.
Mhm.
I tutaj uważam, że dobrą robotę robią, w Warszawie jest kilka wegańskich knajpek, które robią super wegańskie schabowe. Ale tak naprawdę ja też u siebie mam przepis na wegańskie schabowe zrobione z kotletów sojowych, które smakują tak, że <laughs> ludzie też myślą, że są z mięsa.
Mhm.
Więc uważam, że właśnie to są takie momenty, w których możemy postawić na te zamienniki. Czy właśnie wybrać się do jakiejś restauracji, czy kupić gotowe w sklepie, bo teraz też już są dostępne takie pakowane próżniowo, czy nauczyć się właśnie przygotowywać takie swoje ulubione danie, żebyśmy wiedzieli, że jeśli mamy taki trudniejszy moment w tej decyzji, chcemy wytrwać w decyzji o weganizmie, ale mamy trudniejszy moment, to wiemy, że jak sobie przygotujemy tego schabowego, to się znowu tak poczujemy komfortowo.
Mhm.
I ja w ogóle uważam, że taki comfort food, czyli właśnie takie jedzenie, które nas tak troszeczkę cofa właśnie do takich wspomnień, do miłych wspomnień, miłych chwil w życiu, warto mieć i warto sobie zdawać sprawę z tego właśnie, co na nas tak działa i przygotowywać sobie to w takich słabszych momentach. Ja akurat moim comfort foodem jest makaron z fasoli mung z ciecierzycą i pomidorami. <laughs> I to może tak brzmi kosmicznie, ale teraz to jest wszystko bardzo łatwo dostępne i jest przepyszne.
Mhm.
Cała moja rodzina jest tym zakochana. A jak wrzucę na Instagram zdjęcie tego makaronu, to wszyscy się pytają, co tam Anula słychać, że jesz ten makaron?
<laughs> Czyli oni już wiedzą.
<laughs> Więc oni wiedzą, tak, jak ktoś mnie zna, to wie, ale warto właśnie wiedzieć, znać takie swoje danie.
Mhm. A tak się zastanawiam, czy jesteś pewna, że każde danie może mieć swój wegański odpowiednik? Więc taki szybciutki test. Kiełbaski, pizza, już nie wnikajmy, czy hawajska, czy nie.
Oczywiście. Bez problemu.
Łącznie z serem.
Tak.
Mhm. Kopytka?
Bez żadnego problemu.
Leniwe?
Bez żadnego problemu.
Gołąbki?
Bez problemu.
Schabowe to już wiemy.
Wszystko o co się pytałaś, robiłam w ciągu ostatniego tygodnia. <laughs>
Czy jest jakieś jedzenie, którego nie da się na razie zastąpić dietą wegańską, albo nie ma takiego wegańskiego odpowiednika?
Z tego, co wiem, to nie. Dlatego, że jak zaczęłaś o tym mówić, to pomyślałam przez chwilę o podrobach, ale później sobie przypomniałam, że w Tajlandii w październiku jest takie święto dziewięciu bogów i właśnie wtedy je się tylko wegańsko i oni przygotowują taki mock meat, czyli właśnie to takie sztuczne mięso.
Mhm. Mhm.
I właśnie przygotowują po prostu wszystko, wszystko z tej kuchni tajskiej i też chińskiej, bo to jest takie trochę chińskie święto, przygotowują właśnie w wersji wegańskiej i można znaleźć po prostu, co się człowiekowi nie śniło, to tam będzie. Więc ogólnie wszystkim, którzy są na diecie wegańskiej albo chcą być, polecam jedźcie do Tajlandii na to święto, bo jest genialnie.
To gdybyśmy w tym momencie miały tutaj spróbować kogoś przekonać, a może właściwie zachęcić do tego, żeby przeszedł na dietę wegańską, to jaki jadłospis na jeden dzień byś mu zaproponowała? Tak, żeby nie zrazić się, zachęcić, ale również, żeby poczuć ten niesamowity smak.
Wydaje mi się, że to trochę zależy, co ktoś lubi. Czy lubi na przykład śniadania na słodko, czy śniadania na słono. Bo jeśli na słodko, to zaproponowałabym mu gofry z wegańskim. Ja lubię tak trochę przewrotnie, bo ja lubię gofry z twarożkiem z tofu, który jest słony, ale do tego na przykład powidła śliwkowe.
Mhm.
To jest jedno z moich ulubionych śniadań. Takie pyszne, chrupiące gofry można zrobić dosłownie w 5 minut. Ja właśnie wybieram na mące orkiszowej, ale można też zrobić na mące z ciecierzycy. Ostatnio też opracowałam przepis na gofry z ziemniaków, też genialne i zarówno dobre na słono, jak i na słodko. Więc uważam, że w ogóle gofry byłyby dobrą bazą, a zresztą kto nie lubi gofrów, byłyby dobrą bazą zarówno na słodkie, jak i na słone śniadanie.
<laughs>
Później bym jakąś taką małą sałateczkę może przemyciła, żeby było troszeczkę też owoców, może jakaś tarta marchewka, tarty buraczek, awokado, pomidorki, jakaś taka lekka sałatka, żeby wytrzymać do lunchu.
Mhm.
A na lunch bym zrobiła coś, wiadomo, z ziemniakami. Więc byłyby pieczone ziemniaki z taką super chrupiącą skórką. I do tego jakiś taki sosik z tofu pokrojonym w kostkę, może pomidorowy, z odrobiną mleczka kokosowego. A na kolację bym zrobiła jakiś taki comfort food. Znaczy po obiedzie bym zrobiła super deser, może jakieś wegańskie batoniki na bazie masła orzechowego, a na kolację bym zrobiła pizzę. I wtedy ktoś by był już tak kupiony, że po prostu.
Powiem Ci, że bardzo ciężko się z Tobą rozmawia, ponieważ muszę ślinę przełykać mniej więcej co 30 sekund, kiedy opowiadasz o tym przepysznym jedzeniu.